W ostatnich latach służby medyczne obserwują zwiększoną liczbę osób, u których występują oparzenia słoneczne. Niewątpliwie wynika to z obecności dziury ozonowej, ale również z faktu, że pacjenci nie stosują się do zaleceń lekarzy i ostrzeżeń, że dawka słońca sumuje się w ciągu całego życia.
Należy pamiętać o szczególnej profilaktyce w stosunku do osób o jasnej karnacji i dzieci, których skóra jest bardzo wrażliwa. W aptekach i drogeriach dostępne są preparaty zawierające środki fotoprotekcyjne.
U osób z jasną skórą istotniejsze jest zastosowanie podczas pierwszych dni kąpieli słonecznych preparatów z wyższym filtrem, na przykład 15-18. Natomiast w miarę upływu czasu ten preparat może zawierać filtr o mniejszym stężeniu, to znaczy 12, 10, nawet 8. To, na co zwróciłam na początku uwagę, jest istotne, że nie każdy typ karnacji wymaga większego numeru filtru. Proszę o tym pamiętać, że osoby o jasnej karnacji, które reagują przy pierwszym opalaniu rumieniem, powinny stosować początkowo kremy z filtrami wyższymi, natomiast osoby o karnacji ciemnej stosują filtry z numerem niższym. Natomiast dzieci bezwzględnie powinny mieć stosowane kremy z filtrami o wyższym numerze.
Istotne jest okrycie głowy i okulary pochłaniające promieniowanie słoneczne. W upalne dni nie należy przebywać na słońcu pomiędzy godziną 11 a 14. Dopuszczalne są tylko spacery w cieniu lub nad wodą.
Co robić w momencie, kiedy występują objawy podrażnienia? W pierwszym momencie występuje rumień, pieczenie skóry, czasem pęcherzyki, osutka grudkowa. Jeśli występują tego typu objawy, bezwzględnie następuje zakaz opalania się w dniach kolejnych i można zastosować domowe sposoby, które są skuteczne oczywiście. To są nawet okłady z kwaśnego mleka czy z kefiru, ale w momencie, kiedy objawy utrzymują się bądź ulegają zaostrzeniu, bezwzględna jest konsultacja z lekarzem dermatologiem. W ostatnim okresie obserwujemy wzmożoną liczbę pacjentów z oparzeniami po słońcu. Szczególnie obserwujemy to na naszych ostrych dyżurach w klinice chorób skórnych i dermatologii. Poza tym niepokojący jest wzrost zachorowań na raka skóry.